Witam na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj chciałabym Ci zaprezentować jesienny szal. Będzie się składał z podstawowego wzoru, więc będzie bardzo prosty. Włóczka ma niesamowite kolory. Będziemy pracować na półsłupkach. Jeżeli jesteś ciekawa, jak to wykonać, zostań ze mną. Mamy tutaj naszą włóczkę o rozmiarze XXL marki Rico Design Creative Melange, 200 gramów, 640 metrów, 51% wełna, 49% akryl, przeznaczona na 5 mm szydełko. Możemy zacząć od wyciągnięcia środka, aby dostać się do początkowej nici. Robimy początkowy supełek. Zamierzam zrobić 20 oczek na długość naszego szala. I mamy 20, następnie robimy dwa oczka na wysokość. Następnie idziemy do trzeciego oczka od słupka z nawleczoną nicią, co daje 3 pętle na szydełku i przechodzimy przez wszystkie 3. W następnym oczku robimy to samo. To jest tak zwany półsłupek. Robimy półsłupki w każdym napotkanym oczku, aż dojdziemy do końca rzędu.
Rząd drugi zaczynamy znowu od dwóch oczek na wysokość, nawlekamy nić i wchodzimy do środka oczka i kontynuujemy półsłupki. Jestem na końcu tego rzędu, więc robię ostatnie półsłupki i możemy zacząć od rzędu numeru 3. Dwa oczka na wysokość, nawlekamy nić i kontynuujemy do końca rzędu. Kontynuujemy tak samo rząd czwarty. A oto mój update. Jest to proste w wykonaniu i wygląda wspaniale, mimo że są to tylko oczka i półsłupki.
Zamierzam dorobić nieco rzędów i wrócę z update'em. Tak wygląda gradient kolorów, który subtelnie się zamienia, a tekstura jest dość zbita, ponieważ składa się z półsłupków. Uważam, że szal jest efektowny dzięki lawendowym kolorom i jest idealny na jesień. Zamierzam skończyć ten szal, więc pociągam nić ciaśniej. Na koniec skracamy nić, której nie potrzebujemy i najlepiej wpleść pozostałość igłą. Mam nadzieję, że ten szal Ci się spodobał. Daj mi znać, co o tym myślisz w komentarzu. A jeżeli jesteś ciekawa następnych propozycji, to nie zapomnij subskrybować kanał. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.